Impreza, którą teraz mamy, ma już tradycję czternastoletnią. To są czternaste mistrzostwa. Byłyby i, i większą liczbą, ale ze względu na pandemię i wojnę mieliśmy po prostu przerwę. I po tych trzech latach przerwy y, to są po prostu kolejne nasze mistrzostwa.
Wszystkim nam powinno zależeć na tym, żeby młodzież jak najwięcej korzystała z tych takich atrakcji poza telefonem, poza, poza szkołą, poza domem, to znaczy z atrakcji sportowych i, i żeby przede wszystkim dużo się ruszała.
Nie myślimy o tym, żeby zarabiać na mieszkańcach, żeby zarabiać na dzieciach. My chcemy, żeby oni mieli obiekt udostępniony i jeżeli tylko możemy, to organizujemy różnego rodzaju zawody, taką działalność, gdzie dzieci będą mogły z tego czerpać korzyść nieodpłatnie.
Tak się cieszymy, że wróciliśmy, że możemy tu być na lodowisku z dziećmi. Dzieci w naszej szkole chodzą w czasie zajęć W F u w sezonie zimowym również na lodowisko. Po lekcjach tak samo, bo dzieci mieszkają bardzo blisko tutaj i jest to dla nich codziennością, normalnością i dlatego mm, wydaje mi się, że dobrze, że mogą dzisiaj zmierzyć się ze swoimi kolegami, koleżankami, popróbować. To są takie zdrowe rywalizacje, czyli to, co robią na co dzień jako spędzanie wolnego czasu, teraz mogą też popróbować swoich sił i wygrać atrakcyjne nagrody.